Cześć! Opowiem Wam dziś o wyznaczaniu granic w związkach. Zadam Tobie pytanie, zanim opiszę strategię. Czy kiedy druga osoba Tobie mówi, czego chce, czego nie chce, czego oczekuje, kiedy sama postawi słupki graniczne, że na przykład wyrażam w Twoim kierunku empatię i ciepło, daję Tobie przestrzeń na to, byś był taki, jaki chcesz być. Ale z drugiej strony mówi, słuchaj, ale nie przekraczaj takiej czy innej granicy. Czy ty wtedy czujesz się przy takiej osobie lepiej czy gorzej niż przy osobie, która pozostawia bardzo wiele dwuznaczności, jest taka trochę jak chorągiewka na wietrze, czasem chce tak, czasem inaczej, czasem czegoś nie powie, przemilczy, czasem coś pozostawi właśnie w takiej dwuznaczności. Przy jakiej osobie się lepiej czujesz? Większość z nas poczuje się lepiej przy osobie, która buduje słupki graniczne, która mówi transparentnie, czego chce. Czujemy się wtedy bezpiecznie, ponieważ w jakiej ramie jesteś, doskonale wiesz. Wiesz, w jakiej relacji jesteś. Ludzie zapominają o tym. Uważam, że powinno nas się uczyć w szkole, że stawianie słupków granicznych i budowanie swoich granic i świadomość tych granic, czego ja chcę, a czego nie chcę, tak we mnie, jak i w drugiej osobie, buduje bardzo pozytywne relacje. Do tego powinniśmy dążyć. I jeśli zaczniemy stosować te zasady, czyli mówienie sobie wzajemnie, czego ja chcę, czego nie chcę, czego oczekuję, to nagle zmienimy strategię relacji. Należy pamiętać, moi drodzy, zasada jest jedna. A mianowicie ta zasada funkcjonuje w każdym rodzaju relacji, ale nie w każdej relacji. Czyli jest to pewien wysiłek, ponieważ musimy się trochę zmobilizować i zaangażować, by sobie pomyśleć, czego ja chcę i czego nie chcę i jak mam do tej drugiej osoby dotrzeć, jak mam powiedzieć o tym. Czyli jak określiłam to wcześniej, zasada jest jedna. Jeśli ta relacja jest dla ciebie ważna i wpływa na twoje poczucie komfortu w dniu codziennym, i jest to relacja długotrwała, to niezależnie od tego, czy jest to biznes, czy jest to praca, czy jest to przyjaźń, czy miłość, to warto na to postawić. Mam tu na myśli, byś stosował tę zasadę w każdej relacji, na której tobie zależy. W pracy, czy biznesie, czy przyjaźni, czy miłości. Jeśli zatem jest odwrotnie i jest to przygodnia znajomość, krótkotrwały związek lub relacja, to po prostu płyń w tym, ponieważ nie ze wszystkimi musimy sobie budować relacje i tym bardziej inwestować w budowanie tych relacji. Pamiętajmy, nadajemy ramę tym relacjom, które według nas mają szansę na długotrwałość. A możemy nadać ramę właśnie tylko przez to, że włożymy komunikację w pewne zasady. Warto wiedzieć, że nikt nie może podważyć Twoich uczuć. Jeśli ja powiem, że ja coś czuję, to nikt nie może mi powiedzieć: nie, nie czujesz tego. Prawda? Jeśli powiem, czuję się dyskomfortowo, jeśli robisz to czy tamto, bo czuję strach, jeśli się nie odzywasz lub bo czuję stres, jeśli nadużywasz mojego zaufania, to przecież nikt nie może podważyć, że tego nie czujesz, prawda? Więc nasze uczucia są bazą do tego, by używać ich jako faktów. W sensie uczucie jest faktem. Jeśli uczucie jest faktem, to zauważ, że nie ma potrzeby tłumaczenia się z pewnych swoich wyborów. I w relacji nietoksycznej, w relacji partnerskiej, symetrycznej i synergicznej nie tłumaczymy się, ponieważ nie ma takiej potrzeby. Na bazie tego uczucia, emocji, która jest faktem, mam prawo zareagować tak, jak chcę. To jest bardzo ważne. Co jeszcze? Absolutnie istotne, czego większość osób nie wie. Masz prawo doprowadzić swoją szczerością i transparentnością, czyli prostą komunikacją. Masz prawo doprowadzić do konfliktu w relacji. Zdrowego konfliktu. Tak zwany konflikt wywołany świadomie. Konflikt w miłości, relacji, w zespole czy przyjaźni musi zaistnieć, ponieważ konflikt prowadzi do tego, by wyczyścić rzeczy, które gdzieś nam zalegają. Nie powinno się chować emocji, które zalegają, chowając swoją złość, czy wstyd, czy strach, czy stres, gdzieś tam metaforycznie mówiąc do kieszeni, nie prowadzi do niczego dobrego. Schodzi to wtedy na poziom nieświadomości, ale cały czas gdzieś to w nas siedzi.
Przez to, że dajemy sobie prawo do wypowiedzenia siebie, wypowiedzenia pewnych rzeczy, czyli wywołać, wywołać świadomy konflikt, ale z dobrą intencją, że ja chcę wyczyścić pewne rzeczy w relacji, by było nam łatwiej iść dalej, to prowadzi do dobrych kroków. Warto więc powiedzieć sobie, co nam leży na sercu, pamiętając o dobrej intencji tego. Wówczas tego rodzaju dyskusja spowoduje, że pójdzie się tobie przez życie łatwiej. Jeśli podoba się tobie ten temat i wyciągasz z niego to, co dobre, zostaw łapkę w górę. Dziękuję. Jeśli czujesz chemię między nami, to proszę zasubskrybuj mój kanał. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję serdecznie jeszcze raz. Ściskam.